Dzień dobry, zapraszam na analizę zawieszenia dzwonu Zygmunta Jana Matejki oczywiście. Oglądamy. Zwróćcie uwagę tak na początek na samo wydarzenie. Ono się rozgrywa przy Bramie Wiślanej, która już dzisiaj nie istnieje. Przedstawia ona jakby zawieszenie samego dzwonu Zygmunta, bo taką nazwę dostanie, takie imię dostanie ten dzwon. Mamy rok 1521 i jest on, ten dzwon wielki, wykonany przez takiego mistrza Behema, to jest taki ludwisarz z Norymbergi, który na tym obrazie też się znajduje, o czym w swoim czasie będę mówił. I na pierwszym planie widzimy na pewno naszego króla, czyli Zygmunta I Starego. On jest tutaj jakby głównym bohaterem ze względu na to, że dzwon będzie symboliką również jego imienia. Zygmunt trzyma swoją rękę na głowie Zygmunta Augusta, czyli swojego syna, następcy tronu i ostatniego z Jagiellonów. Obok widzimy królową Bonę, która ma obok siebie Izabelę, czyli najstarszą ze swoich córek, ale widzimy tam też Stańczyka. I on znowu nie rozbawia nikogo. Więc no, tutaj Matejko sobie go dosyć dobrze upodobał, jest on taką symboliką dosyć mocną opatrzony w tym wszystkim. Mówiłem, że widzimy tam tego ludwisarza, mistrza z Norymbergi, czyli Behema. On tam sobie stoi na podwyższeniu. Zaraz obok niego widzimy naszego po raz kolejny przez Matejkę przedstawionego mistrza renesansowego, czyli Bartłomieja Berecciego. On jest tutaj ważny, ponieważ jest architektem samego Zygmunta, więc jakżeż na obrazie, tak ważnym obrazie, mogłoby go zabraknąć. Także to by było właściwie wszystko. Krótka, szybka analiza. Dziękuję i do widzenia.